Przyjechałyśmy do Szczecina. No, daleka. Daleka, daleka.
Bardzo daleka. 8 godzin pociągiem.
A Warszawa jest strasznie klimatyczna wieczorem i na krakowskim Przedmieściu albo na Nowym Świecie teraz jest tak wszystko fajnie zrobione. I ludzie są wyluzowani. Jak jeździmy na rolkach, to ludzie nas zaczepiają, pozdrawiają, biegną za nami. No w ogóle jest fajnie. No.
A absolutnie, to jest niebezpieczne bardzo, szalenie niebezpieczne. I dla tego, który jeździ na rolkach, i dla osób, które chodzą po chodniku.
Super klimatycznie też się jeździ na polach mokotowskich w nocy albo wieczorem. Jest naprawdę tak jak w Nowym Jorku, w Central Parku. <laughs> Naprawdę fajnie.
No, niech pan popatrzy, ja idę z laską i ktoś podjeżdża, nie widzi laski, widzi tylko osobę. I podjeżdża mi pod laskę. Laska ucieka i ja się przewracam.
W ogóle rolki są super. To tyle. I Warszawa jest super.
To jest niebezpieczne.
Rolki są super.
To jest niebezpieczne.
Rolki są super. Rolki są super. Warszawa jest bardzo wyluzowana i to nam się podoba. Możemy się ubierać jak chcemy, robić co chcemy, śmiać się, śpiewać, być poważne, cokolwiek.
No jak każdy gdzieś idzie, to idzie, bo ma jakiś cel, a nie gdzieś krąży, snuje się i patrzy w ziemię.
No. Warszawa żyje, jest szybka w ogóle, coś się dzieje cały czas, wszędzie.
I są Meksykanie.
<laughs> No i inni Latynosi. <laughs> Wow! No, to spadamy, co? No hej. Miłego wieczoru. Hej! Idziemy na imprezę.